Jestem, ale dzisiaj dożynki. Dożynki to czas dziękczynienia. Dziękuję więc wszystkim, którzy przyczynili się do tego pięknego święta, ale przede wszystkim do tych plonów i do tego, że nie możemy w naszym kraju narzekać na bezpieczeństwo żywności. Dożynki to też czas radości, czas poczucia dobrego spełnienia obowiązku. Życzę więc Wam, że się dzisiaj będziecie cieszyć i bawić właśnie w takim poczuciu dobrze wypełnionego obowiązku. Ale dożynki to też czas nadziei. Życzę więc Wam w tym trudnym dla rolnictwa i całego sektora żywnościowego czasie, że ta nadzieja nie będzie płonąć, że w sposób zasadny będziecie mogli mieć tę nadzieję na przyszłe plony i na przyszły dobrobyt z pracy waszych rąk. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Dziękuję.